Wycieczka, wycieczka po Europie dzisiaj trwa. Witam was, Puszek! W takim smutnym odcinku. Odcinek numer 9 naszej serii Europa Tour. My jesteśmy tylko dzisiaj dwójkę. Dlaczego? Bo w poprzednim odcinku nas porwali. Tamtych porwali. Zostaliśmy tylko sami. Teraz musimy sobie sami poradzić, ich poszukać. I my musimy chyba wysłać pomoc narratora numer 1, bo my sobie po prostu nie poradzimy w dwójkę, żeby ich uratować. Właśnie, bo oni są bardzo silni, ci gliniarzyści, czy jak się nazywają. Chyba gliniarzyści, nie wiem, jak to się nazywa. Bo na pewno to nie jest policja. Już wiemy. Chodzi może do tego pilota, który bardzo dużo wiedział o tych całych policjantach, czy co to za złodzieje. Wiedział o nich dużo. Widziałem go na lotnisku wczoraj w Moskwie. Poszukajmy go może. Może powie więcej informacji. Hej, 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 hej! Panie Puszku! Co? To pan pilot? Tak, to ja, pilot. Gdzie są wasi przyjaciele? Porwali ich! Porwali. A kto? Te gliniarze, którego pan o nich cały czas opowiadał. Kiedy opowiadałem o nich? W samolocie pana się pytałem. Pan wszystko powiedział. Opowiedziałem o tym? Opowiedziałem? Pan na niego pracuje? Dla kogo? Dla wielbłąda? Pracuje. I dlatego ich porwaliśmy. I dlatego ich porwaliśmy. Dlatego. Dlatego ich porwaliśmy. Łapać go! To jest oszust! Mamy oszusta! Łapać go! O, nie jestem oszustem, pracuję tylko dla wielbłąda. O, gdzie oni są? Są. Są. W komorze, w lesie, na ulicy Mikuliski 54. Uratujcie ich może, chcecie. W następnym odcinku ich uratujemy. Koniec odcinka. Do następnego odcinka i wtedy ich uratujemy. I nam się uda. Uratujemy wszystkich. La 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 la. Nieprawda. Nie uratujecie ich. La, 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 la.
Musimy ich uratować. No przecież musimy ich uratować, musimy ich uratować, no musimy ich uratować. Musimy? Nie macie ich uratować. Bo oni pracują na wielbłąda. Na wielbłąda? Zabiję go oraz jego zobaczę, tego biegu wielbłąda. No, no, no. Koniec odcinka. Nowy nie wiem kiedy. No, no, no. Pomocy, kurwa, nas pomoże! No, no, no.